Nachyl, Panie, swego ucha i wysłuchaj mnie, bo jestem żebrakiem i nędzę cierpię. Strzeż mego życia, bo jestem niewinny. Ratuj swego sługę, Boże mój, który na Tobie opiera nadzieję. Zlituj się nade mną, bo każdego dnia wołam do Ciebie. Napełnij radością duszę swego sługi, bo tę duszę swoją do Ciebie, Panie, wznoszę. A Ty przecież, Panie, jesteś dobry i łagodny i bardzo łaskawy dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Dopuść, Panie, do swych uszu moją modlitwę, daj wołaniu mej prośby dostęp do siebie. W dniu swej udręki wzywam Ciebie, bo Ty mnie wysłuchasz. Nie ma wśród bogów podobnego do Ciebie. Panie, nie ma niczego równego Twoim dziełom. Przybędą wszystkie ludy, które stworzyłeś, będą składać pokłony przed Tobą, Panie, i będą sławiły Twe imię. Ty bowiem jesteś wielki i czynisz cuda, Ty jesteś Bogiem jedynym wielkim. Prowadź mnie, Panie, swoją drogą. Będę podążał za Twoją prawdą. Niech się raduje moje serce, bo mogę żyć w bojaźni Twojego imienia. Będę Cię, Panie Boże mój, wysławiał całym swym sercem. Będę uwielbiał Twe imię na wieki, bo Twoje miłosierdzie dla mnie jest wielkie. Uwolniłeś me życie z samego dna otchłani. Boże, przestępcy występują przeciw mnie. Zgraja mocnych nastaje na me życie i zupełnie nie liczą się z Tobą. A Ty, Panie Boże, jesteś miłosierny i łaskawy, cierpliwy, bardzo litościwy i troskliwy. Spójrz na mnie i zlituj się nade mną. Udziel swej siły słudze swojemu. Ratuj syna swojej służebnicy. Uczyń cud dla mego dobra. Niech zobaczą znienawidzący mnie i niech doznają zawodu, że Ty, Panie, mnie wspierasz i umacniasz.